Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. W tej chwili 19 stopni, odczuwalne 18. O 16 najcieplej 25 stopni. Ogólnie pochmurno. Pozdrawiam Was ciepło i miłego dnia życzę. Ależ piękne serniczki kupione w cukierence z truskawkami i tropikalne. Nie wiem, czy to jest mango, ale chyba raczej tak. Zaraz zrobimy kawkę i będzie fajnie. Przyjemnie. Niam, niam, jakie pyszności. Do tego kawka i troszeczkę się podelektujemy z siostrą. Chwila odpoczynku na przystanku. Moja robótka przybywa. Tak się zastanawiam, jakiej długości zrobić ten rękaw, czy do łokcia, czy... Bo to jeszcze będzie ściągacz. No ale to po prostu muszę przymierzyć i zobaczyć, jak będzie fajnie wyglądało. I zaraz to zrobię i w sumie będę kończyć ten rękawek. Może jeszcze parę rzędów zrobię, trochę ściągacza, tak żeby to zakończyć. I bluzeczka. I no, jeszcze nie gotowa, bo jeszcze wezmę się za drugi rękawek. I dopiero wtedy będzie gotowa. Także dziergam dalej. Herbatka zrobiona, a ja dziergam. Pogoda taka w kratkę. Raz pada, raz wychodzi słońce, ale ogólnie to tak bardziej jesiennie, więc idealna pogoda na dzierganie.